Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy przestanę myśleć o tej osobie? Karty przełożyłam. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. Wynik, odpowiedź, rada, ósemka buław. Sedno, trójka kielichów. Człowiek wraca do wspomnień. Wraca myślami do tej osoby. Spogląda na wspólną fotografię. Widzi siebie i widzi tę osobę. A tak naprawdę to patrzy na dwa Pokemony. I człowiek nie wie, czy ma się śmiać, czy ma płakać. Przeważnie dwa Pokemony wzajemnie obniżają swój poziom, a przed otoczeniem pokazują swoją moralność, wierząc, że nikt tego nie zobaczy. Grubo. To też jest taka fałszywa moralność. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. To jest trudność w komunikacji. To też jest uciekanie do świata marzeń. A to jest lęk, który jest w podświadomości. To też jest samotność. To też jest mądrość albo głupota. To też jest takie oddalenie fizyczne i duchowe. Pytanie jest, czy przestanę myśleć o tej osobie? To odpowiadam, że tak. Niebawem przestaniesz myśleć o tej osobie. A w najgorszym przypadku od dziesięciu do dwunastu miesięcy. Wynik, odpowiedź, rada, ósemka buław. Jeżeli to długo trwa, to znaczy, że nie pracujesz nad swoim rozwojem osobistym. Rezygnujesz z poszukiwania dla siebie wyzwań, zajęć. Ograniczasz się do starych metod, schematów. I wolisz dalej przyglądać się na tego kojota. To przyglądanie się nie pozwala, aby poznać kogoś nowego. I to jest smutne.
To wszystko. Dziękuję. Robię przerwę w czytaniach. Przerwę świąteczną. Po świętach wracam do czytań. Życzę Wam dużo zdrowia i wesołych świąt. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.